Czuwaj, druhno!
Czuwaj.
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 Jak się nazywasz?
Maciej.
Masz brata?
Mam.
Też jest w harcerstwie?
Tak.
Wiemy. Czuwaj, druhu. Kim druh jest?
E, druh komendant szczepu Przemysław Mikulski, podharcmistrz.
Pseudonim?
Kombajn.
Jestem harcerzem Rzeczypospolitej i um, byłem drużynowym drużyny starszoharcerskiej w naszym szczepie.
Harcerz Rzeczpospolitej, e, przewodnik e, i kończyłem jako komendant szczepu.
Czuwaj, druhno.
Czuwaj, druhno.
Kim druhna jest?
Jestem przewodniczką e, oraz zastępczynią komendanta oraz drużynową. Mam mnóstwo e, funkcji.
E, Nazywam się Żuber.
I jaką żuber pełni funkcję?
Żuber pełni funkcję, ale gdzie tę funkcję pełni? A w szczepie. To nie wiem. Myślę, że ten, co najwięcej narzeka i marudzi.
Moja jaka jest ksywka? Moja ksywka to iPhone.
Super iPhone.
A czy mógłbyś nam powiedzieć, kim ty właściwie jesteś?
Ja się nazywam Janek Monzarecki i jestem pierwszym drużynowym, który w historii szczepu był e, drużynowym trzeciej drużyny harcerskiej Stworki.
Czyli jesteś twórcą stworów.
Tak, to ja.
A, a kim druh jest w tym szczepie?
Jestem zastępcą komendanta.
Szczepu.
Szczepu, tak. Kilku stworków chyba mieliśmy nawet tutaj, więc myślę, że się ucieszą, widząc swojego praojca.
Kim druhna jest?
Drużynową piętnastej Gromady Zuchowej Dzielne Orły.
Obecnie jestem e, instruktorem w naszym szczepie.
E, byłam przyboczną w piątce w Gacku e, i podzastępową wcześniej.
E, byłam przyboczną.
Człowiekiem, harcerką. dwanaście lat już. Kiedy to minęło, nie wiem. Tak, byłam podzastępową, zastępową, przyboczną drużynową.
Kim jesteś? Dokąd zmierzasz?
Jestem jeżem, bo tuptam w nocy.
I dzisiaj też zatuptałeś, prawda?
Oj, zatuptałem zdecydowanie. Niewątpliwie zatuptałem po podkładkę instruktorską.
Leżała i czekała.
Tak było. Sama się podniosła.
I sama się zrobiła.
No w ogóle, nie wiem, ja przyszedłem, przyjechałem na pasiekę i powiedzieli: ej mordo, bo ty już trochę jesteś w tym harcerstwie, to damy ci, no.
Tylko, Tylko musisz potuptać.
tak było. No tylko musiałem w nocy potuptać, tak trochę, no. Tak od dwóch lat, ale to tam nieistotne to jest.
Ile masz lat?
Osiem. Za rok będę miała dziewięć. Yy, osiem. Zrobić tak, że będę miała dziewięć, bo już od szesnastego czerwca będę miała dziewięć, więc...
O Boże, to już zaraz. Za chwilę. Dobra, to masz dziewięć w takim razie.
No.
To ile masz lat?
Dziewięć.
E, dwadzieścia sześć.
E, dziewięć, a rocznikowo dziesięć.
Mam jedenaście lat.
A ile masz lat?
Osiem.
Dziewięć.
Mam piętnaście lat.
Jak się podoba pasieka?
Bardzo dobrze. Uważam, że świetne wydarzenie, jak zawsze, jak co roku.
Obecnie na pasiece jest bardzo gorąco i to się głównie dzieje, ale generalnie składamy namioty, pakujemy się i powoli wyjeżdżamy do domów, ponieważ nasza piękna przygoda się właśnie zakończyła.
Były komary?
Nie było, ale były żaby. A, i to jest, to jest nowość, prawda? Ale było bardzo dużo żab i one w nocy nam naprawdę nie dawały spać po prostu. E, ale komarów nie było. Naprawdę nie było komarów i w ogóle kleszczy nie było. Tego, to też jest zdziwienie, e, ponieważ ja nie widziałem, żeby ktoś miał kleszcza. Chyba że się okaże, że o, był jeden. Jednak ktoś tutaj mówi, że był jeden kleszcz. Dobra, zwracam honor.
A z jakiej drużyny pochodzisz?
E, Piąta Grójecka Starsza Harcerska Gacek.
Fantastycznie, też z niej pochodziłam. W jakiej jesteś drużynie?
Rysy.
Ha, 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 super. E, w jakiej drużynie byłaś?
E, w piątej grójeckiej drużynie wielopoziomowej Gacek.
Imienia?
E, kapitana Stefana Głogowskiego.
E, z jakiej drużyny pochodzicie?
Dzielne Orły.
Z jakiej drużyny się wywodzi?
Ja wywodzę się z siódemki, z Gromu.
Dawne czasy, prawda?
No. Oj, to było z dziesięć lat temu jakoś.
E, z jakiej drużyny jesteś?
Rys.
Naprawdę? A wiesz, kto był pierwszym drużynowym Rys?
We...
No, we?
Weronika.
No.
Za...
Nie, nie, Weronika Zawadzka. Weronika Kowalska, czyli ja. Ja kiedy dołączyłeś do tej drużyny?
Dwa tygodnie temu.
O, dwa tygodnie temu, jaki świeży. Dobrze, to teraz podstawowe pytanie. Wolisz bardziej morze czy góry?
Góry.
Na pewno?
Tak.
Nie mówisz tego dlatego, że stoję obok?
Nie.
Super, fantastycznie, bardzo się cieszę. Jak nazywają się piosenki, które śpiewają, śpiewa się na Boże Narodzenie?
Kolendy?
Tak, bardzo dobrze. Cicha noc, co to było?
Te kolendy.
Tak, kolendy, bardzo dobrze.
Kolendy.
E, powiedz, jaka była najdziwniejsza rzecz, jaką jadłeś?
Burrito bezmięsne.
Śledź.
Naprawdę?
No.
A na święta nie jesz?
Okropny jest.
To ja lubię. <laughs> Dobra, powiedz mi, jaki masz model telefonu?
Redmi.
O, to tak samo jak ja, jedyny prawilny, bardzo dobrze. E, powiedz mi teraz, jak na imię miał brat świnki Peppy?
George.
George.
Dobrze. George.
George.
W polskiej wersji chyba George.
Brat świnki Peppy. George?
Tak, George!
George.
Bardzo dobrze!
George.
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 Na pewno nie James?
Nie.
Ile y, kilometrów najwięcej naraz przeszłaś?
Sześć.
Na rajdzie z taki zuchowy ze Shrekiem, motyw przewodni był Shreka, to przeszliśmy w dziesięć godzin z punktami trzydzieści dwa kilometry.
Trzydzieści siedem.
Na zuchowym rajdzie czy coś takiego?
Uuu, myślę, że z siedemdziesiąt.
Wolisz makaron czy ryż w pomidorówce?
Makaron.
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 Z kartoflami.
Ryż. Makaron.
Do pomidorówki tylko ryż. Najlepiej taki ugotowany w pomidorowej jeszcze.
Yy, ryż.
Czy znasz kogoś, kto woli ziemniaki?
Nie.
Ciekawostka? Adam Nowakowski.
Nie. Słuchaj, a to była taka piękna przyjaźń.
Tylko z makaronem.
A z ziemniakami jadasz?
Mm-mm.
Adam Nowakowski je. Jaki masz rozmiar buta?
trzydzieści osiem.
E, mój rozmiar buta e, no, waha się pomiędzy czterdzieści trzy a czterdzieści cztery, autentyczna sytuacja. Jeśli jest rozmiarówka czterdzieści trzy i pół, to biorę.
Ja nie wiem. Ja nie wiem.
To oczywiście zależy od firmy, ale plus minus czterdzieści trzy.
czterdzieści jeden albo czterdzieści dwa.
Mój rozmiar buta.
Tak. Albo nie, mój.
E, mój to czterdzieści jeden, a twój to będzie trzydzieści dziewięć.
Dokładnie tak jest, naprawdę.
trzynaście.
czterdzieści trzy?
E, osiem.
czterdzieści osiem.
osiem.
Naprawdę osiem?
E, osiem brytyjskie.
A, ale jesteśmy w Polsce, druhu.
A europejskie czterdzieści dwa i pół.
Okej.
czterdzieści.
A jaki druhna ma rozmiar buta?
trzydzieści dziewięć.
Są harcerze czy tam zuchy, które mają większy.
trzydzieści dziewięć.
Między czterdzieści jeden a czterdzieści dwa i pół.
Dobrze, a Fela?
dwadzieścia.
trzydzieści dziewięć.
czterdzieści jeden i pół. czterdzieści.
czterdzieści dwa.
A córek?
Córek to się zmienia w zależności, ale dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia dziewięć i pół, około trzydzieści dwa i trzydzieści siedem, osiem.
Jaki kształt ma planeta Ziemia?
Koło?
No, no, okrągły, więc tak, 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 pasuje.
Okrągły.
Kula, ale nie do końca.
Okrągły.
Kółko.
Ulubiony kolor?
Czarny.
Błękitny. Czerwony.
E, zielony.
Mój ulubiony kolor? Żółty.
Dlaczego?
Dlaczego żółty? Żółty moim zdaniem tryska radosną energią. Do tego ładnie komponuje się z innymi kolorami. Są inne kolory, które też spełniają te warunki, ale nie ma żadnego, który spełnia obydwa.
Niebieski.
Niebieski.
Niebieski? A powiedziałabym, że różowy po ubrankach i paznokciach.
Mój też niebieski.
Mój raczej zielony, wpadający w brąz, mm. może trochę czerni.
Wydaje mi się, że niebieski, taki błękitny.
A masz znaczek zucha?
Mam.
Gratuluję bardzo. Od ilu lat jesteś w harcerstwie?
Od yy, dwóch będzie chyba.
Kim chcesz zostać w przyszłości?
Szkoła wojskowa, więc chyba coś z wojskiem.
Serio? E, jakimi zwierzętami był Tom i Jerry?
Kot i mysz.
No, myszką mhm. y, i kotem.
Kotem i myszką.
Myszą i kotem.
Jak miał na imię renifer z czerwonym nosem?
Rudolf.
Dobra. Rudolf?
E, Rudolf.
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 A jaki jest twój ulubiony owoc?
Nektarynka.
Taka mięciutka.
No ale tak, tylko taka mięciutka, taka, że jak wsadzisz sobie do buzi, to jesteś cały uwalony i wszystko leci z ciebie.
Banan.
Bardziej wolisz zimę czy lato?
Zimę, bo wtedy mam urodziny.
A, a ja też lubię zimę, bo wtedy nie ma komarów.
Lato.
E, jaki miesiąc ma dwadzieścia osiem dni?
Lipiec? Nie. Luty.
Tak!
Luty.
Luty.
Każdy, każdy, każdy.
Wow! A ja byłam przygotowana na luty, ale masz rację, każdy ma dwadzieścia osiem dni. Jaka jest najmniejsza rasa psów na świecie?
Jamnik.
Nie.
York.
Nie.
Eee, eee, mamo! Chihuahua.
Tak! Bardzo dobrze. Eee, czekaj, pytam psiarza, więc powinieneś wiedzieć.
Wydaje mi się, że to są jakieś rosyjskie, nie pamiętam jak one się nazywały.
Pojęcia nie, nie wiem, Pekińczyk.
<laughs> Nie, Chihuahua.
A to nie jest Pekińczyk też? Te wszystkie psy dla mnie to jest Pekińczyk.
Nie, chyba.
Chihuahua?
Tak! Tak!
Pewnie jakieś Jorki.
No właśnie blisko, ale nie do końca, dziewięć centymetrów. Ci?
Chihuahua.
Tak, dobrze, Chihuahua.
E, Chihuahua?
Chihuahua, ale to nie jest.
Ale jest dobry. Proszę państwa, mamy to.
Chihuahua.
Chihuahua. Nie, nie wiem. Tak. O! E, jaki masz stopień harcerski?
E, krokiewkę przed chwilą zdałem. Muszę się pochwalić.
E, gratuluję, gratuluję. Herbata, herbata na ciepło czy na zimno?
Na ciepło, zdecydowanie.
Co zawsze zostawiałaś świętemu Mikołajowi mm, pod choinką?
Psa.
Psa? <laughs> Dobra, i co? I y, święty Mikołaj go zabierał?
Nie, po prostu lubiał tam spać, a ja nigdy o tym nie myślałem.
E, co zostawiałeś świętemu Mikołajowi pod choinką?
Ciastko.
Ciastka i mleko.
Nigdy nic. Może brudne skarpetki najwyżej.
Ja kiedyś próbowałem ciastka zostawić i zostawiłem na niego pułapkę, że jakby wziął ciastko, to spadłaby z choinki bombka. Niestety nie zadziałało, ale ciastka zniknęły, więc ktoś je zjadł.
Co jest stolicą Polski?
Warszawa.
A kiedyś był...
Kraków.
Bardziej e, wolisz morze czy góry?
Górę. Góry.
Bardzo dobrze, jak na prawdziwe rysy przystało.
O, to ciężkie pytanie. Powiem, lubię pływać, więc sobie morze, ale góry są chyba takie bardzo wymagające i dają dużo do myślenia o człowieku, więc w sumie to morze.
E, góry.
Rysy, dobrze.
Góry zdecydowanie.
Las.
O, no, no. Jest taka składnica harcerska. Tak, polecam. Lepszy niż cztery żywioły.
Wolicie góry.
Góry, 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 góry.
Ja też góry. Tak, my to raczej górzyści.
I jakiego koloru jest czerwony samochód?
Czerwony?
Czerwony.
Jak duża jest twoja wada wzroku?
Eee, na tyle duża, żeby widzieć ciebie, ale żeby nie widzieć kamerzystki.
Minus półtora i minus jeden siedemdziesiąt pięć.
Czy mógłbyś nam, druhu praojcze stworków, powiedzieć, kim byli cichociemni?
Cichociemni to byli spadochroniarze, szkoleni w Wielkiej Brytanii i potem skaczący na terenie Polski, taka elita Armii Krajowej.
Cichociemni byli spadochroniarzami.
I co robili?
Skakali ze spadochronów.
Bardzo dobrze. E, a kiedy to robili? W dzień czy w nocy?
W nocy.
Dlatego się nazywają?
Cichociemni.
Gratuluję, druhno. Kim byli cichociemni?
Spadochroniarzami, którzy skakali w nocy.
Cichociemni to byli żołnierze polskich sił zbrojnych, yy, którzy w brygadzie spadochronowej skakali pod osłoną nocy na spadochronach.
Tak, spadochroniarzami.
Dobrze. I spadali kiedy?
W nocy.
Dobrze. I jak to robili?
Cicho.
Dobrze.
Żeby nie obudzić, nie zwrócić na siebie uwagi.
Fantastycznie. I yy, kiedy, kiedy spadali? Dawno temu czy w czasach obecnych?
Znaczy wcześniej dużo, tak podczas drugiej wojny światowej, ile się nie mylę.
To byli spadochroniarze w trakcie drugiej, w trakcie trwania drugiej wojny światowej.
No byli żołnierzami jaka podczas drugiej wojny światowej, takimi powiedzmy początkami jednostek specjalnych.
Cichociemni to byli żołnierze szkoleni najczęściej w Wielkiej Brytanii albo Rumunii, którzy od roku czterdziestego pierwszego do końca drugiej wojny światowej wykonywali skoki spadochronowe na teren okupowanej Polski.
Kurde. Ptak stał w miejscu i le leciał w miejscu. Aż to było dziwne.
No ptaki tak mają, jak polują.
Nie, już przeleciał dalej. Zawraca.
Cichociemni to była taka elitarna grupa spadochroniarzy, którzy działali sobie w czasie drugiej wojny światowej.
I dawno temu.
Czyli całkiem dawno temu. No i nie mogli mówić o tym, co robią, więc koledzy się z nich trochę podśmiewali i mówili, że a co ty taki cichociemny jesteś, więc nikomu nie powiesz. E? A się przyjęło, bo w sumie nazwa całkiem spoko. Jakby gdyby mnie chcieli obrażać takimi określeniami, to zapraszam.
To była tak zwana brygada, bo nie była to brygada de facto. W czasie wojny Polaków, e, zawiązana w, w Wielkiej Brytanii. E, szkolili się chyba w Szkocji.
Ogólnie to byli spadochroniarze. Na dzisiejszą modłę można powiedzieć, że to byli komandosi, którzy skakali pojedynczo lub w niewielkich grupach na teren Polski.
Byli pewnie częścią A K, pomagali żołnierzom podczas wojny.
Y, oni skakali z spadochronu, z, y, kiedy była noc i ciemno było.
Czy wiesz, kim byli cichociemni?
Spadochroniarzami skakali w nocy ze spadochronu.
Byli specjalną grupą, grupą zrzucaną nam do Polski, która już wtedy była pod wpływem naszych sąsiadów z lewa i prawa, którzy i oni walczyli o wolną Polskę w trakcie, w trakcie trwania wojny, drugiej wojny światowej. Byli oni specjalistami, jak to się nazywa? Nie specjaliści, tylko grupy specjalne, czyli A, A, no grupy
A K!
Chodzi mi o to, że ci specjaliści, specjaliści.
Specjaliści.
No dobrze, zrzucani ze spadochronów, yy, mający swoje misje yy, do wykonania w Polsce, tutaj na ziemiach naszych.
Czy wiesz, kim byli cichociemni?
Tak, spadochroniarzami.
Którzy?
Skakali w nocy. Osobami, co skakali w nocy z spadochronu.
Walczyli o Polskę, tylko w taki sposób troszkę inny. Byli przeszkoleni dużo lepiej niż zwykli żołnierze, mieli dużo więcej wiadomości i, no i wiedzy, którą się dzielili z podziemiem.
Osobami, którzy w nocy skakali ze spadochronu.
Tak, wiem, byli brygadą spadochronową i organizowali zrzuty w nocy, kiedy było, uwaga, czarno, stąd nasze barwy.
Ojejku, jak zapunktowałaś? No, no, no.
Spadali ze spadochronów w nocy.
Dobrze, i dlatego nazywali się?
Cichociemni.
Cichociemni to była brygada spadochronowa, która była szkolona za granicą, dokładnie w Anglii, z tego co się orientuję. I żołnierze tej, no właściwie można to nazwać elitarną jednostką, ponieważ byli bardzo, bardzo dobrze wyszkoleni. Zrzucani byli w czasie drugiej wojny światowej na terenie całego naszego kraju i wykonywali różnego rodzaju misje, no jakieś raczej nie sabotażowe, raczej takie podjazdowe bym to nazwał, ale walczyli z naszym, z okupantem w naszym kraju i, i robili to bardzo, bardzo dobrze.
Właśnie przewrócił się namiot, stąd te, to zdziwienie. Newralgiczny. I dlaczego cichociemnych nazywano cichociemnymi?
Ponieważ y, skakali na spadochronach w nocy. Byli cisi i ciemni.
Bo mieli działać y, w ukryciu i w tajemnicy.
Mogli pokazać tak naprawdę, kim są, tak, i działali w ukryciu i dlatego cichociemni.
Żeby mogli się ukryć i nie byli nierozpoznani. Bardzo dobrze. Działali w nocy i pod przykryciem.
Bo skakali w nocy i byli cisi.
Super.
Dlaczego cichociemnych nazywano cichociemnymi?
Bo y, spadali na spadochronach w nocy i robili to po cichu.
E, powiedz mi, co oznacza skrót A K?
Armia Krajowa.
To chyba Armia Krajowa. Armia Krajowa.
Super.
Armia Krajowa.
Czy znasz jakichś cichociemnych? Nie osobiście, tylko czy kojarzysz?
Tak, e, jestem opiekunką jednej szóstki, która ma pod swoją pieczą e, Okulickiego Leopolda.
Czyli misiaczka?
Tak, niedźwiadka.
Mam cichociemnych odważnych, cichociemnych patriotycznych, cichociemnych gotowych do ruszenia w bój o każdej porze. Cichociemnych, którzy są oparciem dla swoich druhów.
Tak, Starba na przykład.
Makary.
Ksywki znam. Ponury, Niedźwiadek, Starba, Pług, Zawadzka.
Ale i tak Elżbieta Zawadzka rządzi i, i chciałbym to powiedzieć na kamerze, żeby wszyscy słyszeli, ale...
Zoom, prosimy zoom.
Ale jeżeli jakaś drużyna by chciała wziąć imię tej druhny, znaczy tej pani, to proszę się odsunąć. My już zaklepaliśmy już ją dawno, jak coś, więc ona jest rysy, rysy Elżbieta Zawadzka.
Gardę.
Nazwiska.
Makary. Na przykład.
Makary.
No, robiłem.
Yy, Zo.
Mamy roślinkę, która się nazywała, tak, niedźwiadek i jeszcze coś.
Jedyne, co pamiętam o cichociemnych, to że była e, kobieta o kryptonimie Zo, która skoczyła podobno do Polski, ale nie wiem, czy to jest akurat prawda.
Tak, to jest prawda.
Elżbieta Zawadzka?
Tak!
I ona miała pseudonim.
Masz kolegę, który ma y, dziecko, prawda?
Tak.
Adama.
Tak.
Nowakowskiego. I jest... <laughs> I jest y, Baś i...
Zuzia.
I teraz dodaj inną spółgłoskę zamiast U. Tak, tak. Miała pseudonim Zo, prawda? Tak, tak. Mhm. To mów sobie Zu, ale Zo, wiesz.
Na pewno pamiętam Elżbietę Zawadzką.
Tak.
E, która była w ogóle jakimś kosmicznym człowiekiem. Że jakby z jednej strony w czasie wojny działała bardzo dużo, była cichociemną i tak dalej, ale to, co chyba jeszcze ważniejsze dla mnie, to to, że była w stanie się odnaleźć po wojnie w świecie. Że jakby to jest mega ciężkie, żeby z tak surrealistycznej rzeczywistości wyjść i wrócić do życia i robić coś normalnego. Ona była nauczycielką, zdobywała jakieś tytuły naukowe, nie pamiętam, czy była profesorką nadzwyczajną, czy nie, ale chyba na pewno jakieś doktoraty porobiła. Generalnie jakby w, no może nie o świecie, ale jakby w nauce odniosła jakieś całkiem spore sukcesy i chyba to mi najbardziej zaimponowało.
No.
Leopold Okulicki, Niedźwiadek.
Super.
Tak. Na przykład Pługa.
Pseudonim, nazwisko.
Pług. Okulicki.
No to na pewno Niedźwiadek, Starba.
Żmudzina.
Na przykład znam Stefana Bałuka, Starba.
Jakby samo zestawienie tego, co ci ludzie robili przed wojną. Pamiętam jednego gościa, który był w Nie pamiętam, czy to było technikum, czy zawodówka, jakby nie wiem, jak to się nazywało przed wojną, ale był w jakimś ogrodniczym technikum na jakimś wydziale, nie, to były studia wyższe, on był na wydziale ogrodnictwa, jakiejś architektury krajobrazu, czegoś tam i studiował ogrodnictwo właśnie.
Mhm.
I taki człowiek, który chciał się w życiu zajmować kwiatami, też został cichociemnym, czyli jednym z najtwardszych komandosów, jakich mieliśmy.
A wiesz, kim, czym była akcja Adolfus?
Pierwszym skokiem cichociemnych.
Była pierwsza akcja cichociemnych? Pierwszy taki zrzut. Tak, tak, zgadza się.
Była pie- pierwsza? Pierwsza akcja? Tak, to była pierwsza akcja.
Ogólnie to był pierwszy zrzut, ale z tego, co mi się kojarzy, jak kiedyś czytałem, że to chyba nie jest do końca pierwszy zrzut, tylko to jest testowy pierwszy zrzut. Coś w tym stylu. Ale dokładnie nie wiem. Tak bym powiedział w skrócie, to pierwszy zrzut cichociemnych, przelot do, do Polski.
Akcja Adolfus to była akcja zrzucenia e, cichociemnych przy Grójcu.
Nie, tak naprawdę to nie.
Akcja Adolfus jest e, akcją, pierwszą akcją zrzucenia e, cichociemnych.
Um, Adolfus to była pierwsza akcja cichociemnych.
Czym była akcja Adolfus?
Akcja Adolfus była jedną z akcji cichociemnych.
Przepraszam, przepraszam. O, chodź, chodź.
Będzie stukać wtedy.
Co?
No bo ja zgubiłam sznureczek, już od dwóch miesięcy nie mogę go znaleźć.
Och nie, dobrze, to mi to zakreśl, to zostaniesz. Czy ktoś w nocy chrapał?
Zapewne ja, ponieważ mam katar.
Zebrał nam się całkiem pokaźny tłum, zostaliśmy otoczeni. Jest gatunek dosyć popularny na tej równinie, zuchy.
Dobry.
Jeżeli chodzi o stopień, to...
Ojej.
Żyję.
Tata, czerwone nosy, ta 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 ta. Blisko i daleko. A kask?
Że ba! Powiedz zaraz ba.
Ba?
Wstydzimy się troszkę, ale no dobra. Jestem harcerzem.
Super.
Nie skakałem na spadochronie.
Jaki ma śmieszny nos.
Pokaż, pokaż, pokaż. Ojej. Wiesz, że twoje dzieci uwielbiają góry?
Wiem.
Super.
Bo tylko frajerzy lubią morze.
Tak.
W sensie Sztutowo jest super, ale wolimy jeździć w góry.
Czy już, już tak nagrywasz, czy nie nagrywasz? To jak się nazywa ta roślinka?
Garda. Garda.
E, mamy przejść, tak? Żebyś miał lepsze słoneczko.
Tak, ja chciałem nagrać Krzysia, jak siedzi sam. To śmieszne.
To jest Krzysztof?
Tak, on obserwuje ryby.
Ja pitole, nic się nie zmienił.
O nie, ja chciałam, żebyś podtrzymał mi parasolkę, bo nie mam kurde rąk.
Nuty.
No, pewnie jakąś sprawność, co?
Tak.
Mhm. Kolejna osoba. Kto jest chętny? Zajmujecie się roślinką.
Misiaczek?
Niedźwiadek.
No tak.
No, misiaczek, niedźwiadek, bardzo dobrze.
Niech żyje zbrodniczy reżim.
Oh my gosh. Może weźmy sobie kogoś normalnego teraz, please. Kolejny, kolejny uczestnik.
Oglądała Świnkę Peppę? Dawno temu.
No ja też, a mam taką jedną ulubioną scenę z gwizdaniem.
Co robisz? Uczę się gwizdania, ale jeszcze się nie nauczyłam. Hmm, to chyba trudne. To niemożliwe. Suzy, czy ty umiesz gwizdać? Nie. O, to dobrze, to znaczy szkoda, że nie umiesz gwizdać. Ale to dobrze, bo ja też nie umiem. A co to jest gwizdanie? Ściągasz wargi razem i dmuchasz. O tak?
Ojej, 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 ojej.
Więc wiem, że to jest <laughs> właśnie możliwe.
Dalej. Ulajże Jezuniu.
Hmm, ciekawe, czy bym na to wszedł.
A może, może coś tam sobie przypomnisz w odmętach swojej główki.
Tom i Jerry.
Po tej stronie.
I ty, Brutusiu, przeciwko mnie?
A wiecie, że ten głaz waży cztery tony?
O rany.
I oni nim kręcili?
Który miesiąc ma dwadzieścia osiem dni? Zaczyna się na L.
Lato?
A to jeszcze raz do kamery. Kowalskie są wybitne.
<laughs> Dziękujemy. Dziękujemy?
Dziękujemy.
Nie wiem, czy było słychać. Dzięki. <laughs> Powiedz, było strasznie?
Nie.
No nie.
Na kartkówce z, z angielskiego było straszniej.
Było strasznie?
Nie, super.
No właśnie.
Super. Tak jak sz- ostatnie szczepienie w twoim życiu, już wiesz, że z czego się spodziewać, ale jest taki, wiesz, lekka niewiadoma, czy akurat teraz nie zemdlejesz.
Super. Szczepienie.
To dziękujemy bardzo za wywiad i życzymy szybkiej gromady zuchów i spróbowania pomidorówki z ziemniakami, to może być ciekawe.
Z ziemniakami. Nie, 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 słuchaj, nie.
No, Adam nas też zaskoczył. Cóż, trzeba go wyrzucić. Bywa. Dziękuję bardzo.
Ja również bardzo dziękuję.
Pozdrawiamy serdecznie naszych słuchaczy. Łapki w górę, subskrybujcie nasz kanał. I...
A to będzie na YouTubie.
<laughs> Ale trafiliśmy.